Apokalipsa ostateczna. Którzy brali dusze, zabierali, jumali, muszą się spodziewać, że wyruszyli już ujumani z dusz. Może tej nocy już przybędą, schowani gdzieś, czy na rogu w postaci chłopca grzecznego, czy z lasów wyłonią się. Rzucą się na karki i odszarpią aortę, by wyssać duszę swą, szukając jej, tak długo sącząc, by pobrać też twoje, który żeś zabrał je. Muhahaha. Już wiedzą, którzy to byli. Mogą zaczynać. Uczynili piekielnymi, więc mogą tu przyjąć na siebie. Smacznego. Niech nie zdziwią się, że tak będzie. No, z buzi na koniec. To było złe, by powiedział ktoś. I cześć.